Godzina 9:18, pora wyjść z psem. Dziś będzie dzień trochę inny niż inne. No przecież rzadko zaczynam dzień od wyjazdu. Najgorzej jest zacząć dzień od sprawdzania jakichś różnych wskaźników, powiadomień i reagowania na to, co się wydarzyło, zamiast zająć się robotą. Nie, dziś nie było tak źle, było naprawdę dobrze. W maku 2 godziny przepracowane, z czego jedna godzina to faktycznie takie reagowanie i ogarnianie powiadomień, ale druga godzina to już konkretny czas dla klienta. O dziwo jakoś dało się kodować na małym jednym ekranie, nie było to takie straszne. Była kawa w maku, był obiad. Teraz zmienimy lokal i jeszcze popracujemy trochę. W międzyczasie zacznę się zastanawiać, o czym by tu odcinek dzisiaj zrobić. Kolejna kawa i 2 godziny pracy. Tym razem własne tematy. Domknąłem, dogadałem klienta, który kupi abonament na rok. Aczkolwiek jeszcze płatność wisi, nie przeszła, będę musiał czuwać. I odebrałem zamówienie, całą torbę kawy dla klientów. No i wreszcie na moim leżaku trochę światło słabe, bo od tyłu uderza. Może się przestawię. Powodem mojego wyjazdu była konieczność pobrania, zbadania, zrobienia badań krwi. To zadanie czekało na liście już dość długo, kilka miesięcy, jakoś nie było okazji, nie było sposobności, nie wiedziałem, jakie badania zrobić, aż w końcu zapisałem się na konsultację do gościa, który zajmuje się dietetyką, biohackingiem, ciężko to nazwać, czym tak naprawdę, i zlecił mi właśnie takie, a nie inne badania do zrobienia. I tak sobie pomyślałem, że właśnie może powiem Ci dzisiaj o tym, dlaczego warto, jakie są korzyści, zalety konsultowania się z innymi osobami. Teraz słońce po oczach daje. Teraz będzie ok, blisko sosny. W zeszłym tygodniu na przykład miałem konsultację odnośnie reklam na Facebooku. Chciałem troszkę się dowiedzieć o tym od strony strategicznej, jak ja mogę poukładać sobie pewne kampanie, 3 kampanie, głównie remarketingowe i nie tylko. W sumie nie tylko. No i dowiedziałem się, czego chciałem, konkretnie pod moje potrzeby. Dowiedziałem się też, jak te reklamy poustawiać, jakie kreacje i tak dalej, i tak dalej. Prawda, ja sam muszę to teraz zrobić i to jest trochę problemik, ale przynajmniej wiem, co robić.
Pachnie prawie tak dobrze jak kawa. Nieco wcześniej na przykład miałem konsultację z taką panią od kopii, od kontentu, od strategii kontentowych, ale też od wizerunku. I też sobie dobrą godzinkę pogadaliśmy i dowiedziałem się naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Jaki content <laughs> tworzyć, jak komunikować pewne rzeczy, jak sobie poukładać ten przekaz i jak zrobić porządek, bo ja miałem spory bałagan. Był mój Instagram, był jakiś kanał BeTimes, był mój kanał, był Facebook, nie było Facebooka, coś tam. Wszystko było takie pomieszane i nie wiadomo co jest co. Jeszcze mieszałem tematy marketingowe, BeTimesowe z moimi produktywnościowymi i był bałagan. A ta konsultacja pozwoliła mi to poukładać. Też gdzieś w tamtym okresie miałem konsultację z Grzegorzem. Ona miała charakter, no powiedziałbym, marketingowy. Też podsunął mi kilka, no z jednej strony prostych, oczywistych pomysłów, ale których ja nie miałem. I ja od razu wdrożyłem, no może nie od razu, ale wdrożyłem. Otworzył mi oczy na pewne sprawy i tak po każdej konsultacji też czułem takie przygnębienie, że nie mam tego zrobionego, <laughs> będę musiał to zrobić i mi to zajmie dużo czasu. To jest właśnie taki minus konsultacji, że potem trzeba podjąć jakieś działanie, więc w tym kontekście nie polecam, jeśli nie chcesz podejmować działania. Ale jak nie chcesz podejmować działania, to też nie oglądaj mojego vloga. Godzina takich średnio znanych osób, ale które dobrze znają się na jakimś temacie, wcale nie jest taka droga, a też godzina to wcale nie jest tak krótko. I w ciągu takiego czasu nie nauczysz się tyle, ile podczas 14-tygodniowego kursu wideo, ale też nie o to chodzi. Dowiesz się tego, czego konkretnie w danym momencie nie wiesz i czego potrzebujesz, co jest twoim problemem. Ten problem zostanie rozwiązany. Możesz na bieżąco zadać pytanie i uzyskać odpowiedź, co w innych formach przekazywania wiedzy jest troszeczkę utrudnione. No i też ta osoba, ten specjalista pochyla się dokładnie, konkretnie nad twoim, dokładnie twoim problemem, twoim przypadkiem, twoich okolicznościach. Słowem podsumowania, czy warto? Warto, tak, jeśli masz jakiś problem do rozwiązania, chcesz go rozwiązać, to ktoś rozwiąże ci go znacznie szybciej. Dostosuje wiedzę, problem dokładnie pod twoje potrzeby i nie musisz przerabiać 14-tygodniowego tygodnia, żeby znaleźć ten 1%, którego właśnie ty szukasz, poszukujesz, potrzebujesz. Więc możesz się zastanowić, przemyśleć sobie, czy może też akurat mierzysz się w tym momencie z jakimś problemem, który ktoś mógłby w godzinę maksymalnie go rozwiązać. Rozważ to. Ja tymczasem czekam na wyniki badań i na konsultacje. Pewnie zdam jakąś tam relację, co ciekawego się dowiedziałem i co będę miał do wdrożenia. Całkiem ciekawy i nietypowy dla mnie dzień, jest po 17. Myślę, że jeszcze można trochę popracować, dokończyć na przykład pisanie maili, które zacząłem w kawiarni numer 2.
Co pożytecznego jeszcze zrobiłem? Zająłem się przygotowaniem, dokończeniem tych maili. Poprawiłem, dopracowałem, ulepszyłem, pogrubiłem, wyupukliłem, dodałem linki, ładnie sformatowałem, wrzuciłem do kolejki. Jeszcze kolejki nie uruchomiłem, ale linki, maile są gotowe. A teraz wybacz, ale jest już godzina 20. Lecę zmontować vloga.